Siema, siema, witam was na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars. O, tutaj mam punkt mocy. O, takie mam skiny. I mamy nowe. Muszę... Dobra, y, zagramy sobie... Zaproszę mojego kolegę. On też jest moim kolegą i zagramy. Postaram się nie zawieść. Ale muszę zagrać zbiory klejnotów. Bo na nie misję. Przegląda zadymiarza i lecimy. Przed chwilą nagrałem film, ale to za niedługo będzie na kanale. Ja muszę z nią zrobić misję. Dzisiaj prawdopodobnie zrobię, dokończę jedną z moich misji. O nie. Dobra, mamy Stu. Mamy Stu. Brock. Brock, uciekaj, kurde bla. Dobra. <clears throat> Ale szybko musimy teraz... Musimy dokończyć moją... Miałem chyba pokonaj. Ja pokonałem, nice. Broczek, uciekaj. O ty. No, mm, pewnie to za niedługo będzie film z tym moim kolegą i jeszcze jednym. No, ale tak to to ogólem. Mam nadzieję, że zostawiłeś suba. Bo jak nie, to zmień to. Ten czerwony przycisk zmień na szary, żeby nie ominąć kolejnych filmów, a szczególnie dzwoneczek, dzwoneczek, żeby nie ominąć kolejnych filmów. Bo mam plany, co do na przykład będzie za, pewnie też za niedługo chowany, ale to jak będzie troszeczkę cieplej, to nagramy coś chowanego. Mam nadzieję, że my wygrywamy. Ja nie, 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 nie muszę mieć nadziei, bo ja wiem o tym. Dobra, idziemy. Karl, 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 Karl. O nie, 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 nie. O no. Oni nam zabrali. I przez to przegramy. Nie. Chodź szybko na nich. Chodź.
Nie. Brok. Broka dawaj ta. Tak. Co się tam odwaliło? No, przegraliśmy już to. To co ja wam powiem? Może jeszcze dzisiaj mi się uda zdobyć jakąś misję zrobić. Tylko jeszcze raz zobaczę, jaką ja miałem misję. Albo wygrać, albo nie wiem. Wygraj, wygraj. Okej. Okay. <clears throat> A, no i za, teraz sobie zagramy tak, żebyśmy zrobili misję. Jak zrobimy, to zrobimy, jak nie zrobimy, to nie zrobimy. I też mogę wam od razu troszeczkę podpowiedzieć, będzie jutro film z FIFA. Jutro będzie film z FIFA i mam nadzieję, że się przyjmie. Bo shorts na razie przyjął się. Ajajajaj, pokonał mojego kolegi. Ośmiobitowiec. To nie tik. Wow. Nie wiem, jak ja to przeżyłem. No. Od razu musiałem powiedzieć, jak ja to przeżyłem i od razu. Kurde, blamła. Ten jaki się zrobił. Nie. Bro. No w sumie to mój kolega. Nikt nic nie mówi. Nie mam tak na imię. A nie mam tak. Dobra, zbieram to, zbieram to. Zbieram to. Poczekaj. Dobra, szybko, spindolamy. <clears throat> Chodź szybko do tego zakątka. Ja idę. Trzy, dwa, jeden i wygraliśmy to. <clears throat> Sobie może sam dokończę misję. No i... No na razie nieźle. Zagraj ponownie. Ciekawe, czy mój kolega zjarzy. Zjarzył. Dobra. <clears throat> No, teraz nagrywamy. No i mam nadzieję, że dokończę dzisiaj tą misję. Uuu, dobra, jednak nie dokończę. Mam lagi. Przez to, że pewnie... No właśnie. No troszeczkę mam lagi.
Uhuhuhuhu, co się właśnie teraz stało? O! Dobra, już koniec lagów. Peniacz! Nie peniaj! Mogłem ją ulepszyć. I... O, ale incognito. No i mam nadzieję, że wygramy to, bo na razie to przegryw. Ja ani razu nie zginąłem. Weź ulta użył na marne. No i dobra, no trudno, przegrywamy. Ajajajajaj, niedużo zabrakło. Dobra, porażka. Okej, no to jeszcze raz, bo mam nadzieję, że teraz wygramy. Chyba. Ten kolega nam rzuci na sam środek, ale każdy z nas ma mało H P. Ale szybko z nimi poszło. Dobra. Teraz mam chwilego, chwilowego laga mózgu. A dobra, już jestem. Mm. Dobra. Dobra. Dobra, nice. Uhuhuhuhuhuhuhuhu. Nie skończę ich. Tak jak zamyślałem. Ale oni się wzbogacili, co jest? Ale teraz my jesteśmy bardzo bogaci. Dobra, przyjmuj to, przyjmuj to, przyjmuj to. Przyjmuj to, szybko, uciekamy. Kurde. Jednego, jednego, jedne, jed, jednego nam zabrakło. Dobra, uciekaj. Dobra, już nie dadzą szans. Chowaj się.
No. Wygraliśmy. I... Okej. Co tutaj? Aha. Uuu, plus czterdzieści, nice. Za, też za niedługo będziemy prawdopodobnie robić unboxing paletki, ale tego jeszcze nie wiem. Mamy gryfa. Właśnie na niego będę zbierał. Myślę motkę. Oby czemu nie? My już to przegraliśmy. Bo jest legenda. Nikt od nas nie ma legendy. No i Poko wiedzie mi przeszkodzi. No. No i mam nadzieję, że teraz od razu po tej rundce skończę. Dobra. Zbieraj to, zbieraj to, kolego. Ja to pozbieram. Dobra, jak będziecie słuchać dziwnych rzeczy, to moja siostra i mój kuzyn. No. Dobra. Spalony jestem cały. Wiem. Co ty mnie powiesz? Co ty mnie powiesz? Ja się chowam. Też. Od razu potem też skończę. Nie, kolego. Kolego, proszę cię. Dobra, tak jest. Yy, przechodzę do... O, plus dwieście jeszcze na dodatek. Dziękuję. I trzysta trzydzieści. Mam też do góry. I patrzcie, wybieramy sobie do gryfa klejnoty. I czy mogę coś ulepszyć? No nie. Bo już mam nadzieję, że film się wam spodoba. Z tego całego mojego Brawl Stars. Może dzisiaj sobie dokończę prawdopodobnie te moje misje. Zostało mi ich tyle. Dzięki i na razie.